Witam was w kolejnym odcinku z gry Ski Jump Challenge. Jak zwykle zapraszam do zostawienia subika nowe osoby i do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i dzisiaj zaczniemy sobie od otworzenia tutaj skrzynki, bo mieliśmy w ostatnim odcinku. I co my tutaj będziemy mieli? Uwaga! Mamy kombinezon, ale już go mam. No to po co mi taki kombinezon? Yy, I tak, i w dzisiejszym odcinku kończymy sobie skocznie norweskie. Także zobaczmy sobie, czekajcie, bo ja się już pogubiłem. Nie, co, co ja klikam? Nie tutaj. E, nie tutaj. <laughs> Kariera miałem kliknąć. Dobrze, kończymy sobie skocznie norweskie. Tutaj K osiemdziesiąt pięć my nie przeszli. Także spróbujemy tym razem. Norwegia K osiemdziesiąt pięć. Świetny nasz zawodnik. Zobaczmy pierwszy skok. Wiatr niestety niesprzyjający. I pyk. Gra naprawdę będzie bardzo długa, tak mi się wydaje. Dobre lądowanie, skok chyba niezły. Kariera w tej grze w sensie będzie trwała długo, dziewięćdziesiąt sześć i pół metra, bo z tego co widzę tam mamy mnóstwo tych skoczni, mnóstwo rzeczy do robienia w tej karierze. No i dobrze, może się uda, jeżeli skok będzie podobny do tego z kwalifikacji, to kto wie, może. Hyc. Bardzo dobre wyjście z progu, no nie o to chodziło, nie o to chodziło. <laughs> Nie, no nie przejdziemy tego. Musi być idealne wybicie. Ale dobra, zobaczmy, które miejsce. osiemdziesiąt metrów, załamany nasz zawodnik, dopiero osiemnasta pozycja. No i dobrze, no nie uda nam się znów tej Norwegii przejść, może pod koniec odcinka spróbujemy. No i te skocznie w Polsce jeszcze spróbujemy sobie ogarnąć. Idealne wyjście z progu, ładnie teraz. No i gdyby taki wcześniej skok był, to może, może, ale które będziemy mieć miejsce? osiemdziesiąt sześć i pół metra, całkiem niezły skok, ale dopiero szesnaste miejsce. No cóż, no cóż. Ważne, że exp, ważne, że kasa leci, sto szesnaście pieniążków, piętnaście expa. No dobrze, to lecimy sobie z nowymi norweskami, norweskimi skoczniami. Co to jest? No dobrze, okej, brak reklam. No to już dobra, wolę mieć te reklamy. Norwegia K sto czterdzieści. Wy i tak reklam nie widzicie. O, no i patrzcie, jakie teraz mamy warunki wspaniałe. Wiatr bardzo dobry. Zobaczmy, czy wykorzystam te piękne warunki. O, idealne wyjście z progu. Taka dziwna sylwetka w locie, ale no chyba nie o to chodziło. Bardzo dobre lądowanie. Które będzie miejsce z tym skokiem? Czy to był dobry skok? Czy ktoś mi powie? sto dwadzieścia siedem i pół metra. Zobaczmy, które miejsce. No to był dobry skok. Pierwsze miejsce. Zobaczmy, czy w pierwszej serii będzie równie dobrze.
No i tak, cały czas ten wiatr się utrzymuje dobry pod narty. Nie! Nie no kurczę. Znowu zepsułem wyjście z progu. Dlaczego tak się dzieje w pierwszej <laughs> serii? Jakieś fatum pierwszej serii. E, no nie, jaki pech, nie zakwalifikowaliśmy się. Oczywiście nie, musimy spróbować ponownie te zawody przejść. Kwalifikacje, wiatr jeszcze chyba lepszy. Musi być idealne wyjście z progu za każdym razem i będzie git. Nie odpuszczę tej skoczni. O właśnie, o takie wyjście z progu nam chodzi, ładnie w locie. O właśnie. No i o takie skoki nam chodzi. Idealne lądowanie, piękny, daleki skok. Kibice <laughs> się cieszą. sto trzydzieści dwa metry, oczywiście, że będę pierwszy. Daj bez dyskusji. Chociaż no inni zawodnicy też nawet dobrze skaczą. No i dobra, pierwsza seria. Jak będzie zepsute wybicie, to ja już nie wiem. To idziemy chyba dalej. Ale nie, jest idealne wyjście z progu, to będzie kolejny świetny skok. Bardzo dobre lądowanie, bardzo dobry, daleki lot. I będzie pierwsze miejsce? Oczywiście, że jest pierwsze miejsce. No i idziemy do serii drugiej. Norwegia K sto czterdzieści. Dobrze, że są cały czas te warunki na tej skoczni. Jest ten wiatr pod narty. No i zobaczmy, czy będzie dobre wyjście z progu. Nie! No nie! No nie! Dlaczego w drugiej serii musiałem to zepsuć? Drodzy widzowie, czy zawodnik będzie smutny? Tak jest. szesnaste miejsce. No nie, coś nam tutaj teraz nie idzie w tej karierze. Ale dobrze, idziemy w takim razie na finał. Pod koniec sobie y, próbujemy jeszcze przejść te skocznie ewentualnie. Y, K sto dziewięćdziesiąt jeszcze przed finałem, no tak. Norwegia K sto dziewięćdziesiąt, ogromna skocznia. Poznajmy ją. Szkoda, że nie ma wiatru pod narty, takiego jakiegoś y, dobrego. Warunki mamy ciężkie. Ale czy uda się dzisiaj wygrać? Idealne wyjście z progu. O, pięknie w locie, wysoko, proszę państwa, gdzie Bart zaleci? Idealne wyjście z, y, znaczy ten, lądowanie. To był bardzo dobry skok. Myślę, że na pierwsze miejsce powinien wystarczyć. Zobaczmy. Będzie pierwsze. Nie! trzynaste miejsce. Jak oni tu sto dziewięćdziesiąt osiem i pół? Czy oni są normalni? Ej, coś muszę zrobić z moim zawodnikiem chyba, żeby lepiej skakał. Muszę coś tutaj wykminić. No ale dobrze, pierwsza seria może będzie ciut lepiej. Za późne. O tak, na pewno będzie lepiej. Co to za spadek formy, widzowie? <laughs> Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Może spróbujemy sobie ulepszyć jakoś zawodnika. Dobra, mam tutaj sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy, mam jednego kryształka, także sobie możemy coś tutaj ulepszyć. Lot, wyskok. Pójdziemy sobie tutaj może w wyskok kryształka, no i coś tutaj do sprzętu sobie kupimy. Ale, ale to wszystko drogie.
Kupimy sobie może tutaj do kombinezonu za dwa tysiące i kupimy sobie tutaj za tysiąc dziewięćset dwa. Ale mamy kasy teraz. No ale miejmy nadzieję, że nasz zawodnik będzie lepiej skakał oczywiście. Zaraz to sprawdzimy. E, dobrze, tak powiedziałem, że tą Polskę sobie zrobimy pod koniec odcinka, ale spróbujmy sobie stestować w tej Polsce na K osiemdziesiąt. To jest ostatnia skocznia w Polsce na złoty medal, którą musimy przejść. No i zobaczmy, czy coś dały te ulepszenia. Miejmy nadzieję, że tak. Miejmy nadzieję, że tutaj w Polsce mi się uda te złoto zdobyć. Uwaga! Idealne wyjście z progu, ładnie chyba. No i bardzo dobre lądowanie. Czy to wystarczy na prowadzenie? Oby. Zadowolony zawodnik uśmiecha się, sto trzy i pół metra. Które to będzie miejsce? Yy, pierwsze, bardzo dobrze, mamy szansę, byle były dobre skoki. sto sześć metrów do pobicia, to jest naprawdę bardzo, bardzo daleko. Nie wiem, czy damy radę tak daleko skoczyć. Idealne wyjście z progu, o nie. Co to miało? Ej, co? Jeszcze idealne <laughs> lądowanie? No okej, proszę państwa, okej. dziewięćdziesiąt jeden i pół metra, no przecież to nie wystarczy mi na... Ajajaj, no nie przejdziemy tego znów. Druga seria. K osiemdziesiąt. Może z-, damy radę coś poprawić chociaż. Zawsze tam jakaś kasa wpadnie, exp. Idealne wyjście z progu. Wiecie co, chyba tak przy lądowaniu się warto przechylić bardziej do tyłu wtedy. Jakby jeszcze kilka metrów zyskamy, tak mi się wydaje. No ale skok bardzo, bardzo słaby, sześćdziesiąt siedem metrów. No i szesnaste miejsce. Ale dobra, przejdźmy sobie tą Norwegię dzisiaj do końca. <clears throat> Zobaczmy sobie wszystkie skocznie. No w dzisiejszym odcinku ewidentnie jest spadek formy u mnie. Zobaczmy sobie tą Norwegię jeszcze. K sto dziewięćdziesiąt. To musimy sobie tutaj przejść. To chyba wtedy się finał odblokuje. Ale nie wiem, czy damy radę. W tym odcinku byłoby dobrze. Niby tam coś z zawodnika ulepszyłem, ale tutaj też y, trzeba się dobrze wybić. Jest idealne wybicie. Jest ładnie w locie, jest wysoko i gdzie Bart wyląduje? Świetny skok to był, ale jaka to była odległość? Czy wystarczy na prowadzenie? Proszę państwa, sto sześćdziesiąt siedem i pół metra to słaby skok był przecież. No i które miejsce? czternaste. No to niby taka moja szczęśliwa liczba czternastka, tak się wam przyznam, ale no nie, nie tego oczekujemy. Teraz mamy troszkę lepszy wiatr, może uda się wykorzystać te warunki, zobaczmy. Bart na rozbiegu. Czy będzie dobre wyjście z progu? Jest idealnie na szczęście. No i jest dosyć wysoko, jest bardzo wysoko. Idealne lądowanie. Chyba mi się wydaje było lepiej niż w kwalifikacjach.
Ile? sto sześćdziesiąt dziewięć i pół metra. Kurczę, co taki wysoki poziom w tych zawodach? Ja nie wiem. jedenaste miejsce. Przechodzimy do drugiej serii. Ewidentny spadek formy w dzisiejszym odcinku. W każdej serii o skokach jest tak, że <laughs> jest odcinek, który się nazywa Spadek formy, czy coś takiego. O, proszę bardzo, za późno. Ej, no to chyba dzisiaj nie skończymy tych norweskich skoczni, widzowie. No nie wiem. Mogę jeszcze raz spróbować, ewentualnie. Może spróbujmy jeszcze raz. Dobra, próbujemy jeszcze raz przejść tą skocznię. No nie, wiatr jest bardzo słaby, także nie wiem, co z tego będzie. Chyba nam się nie uda dzisiaj przejść finału, ale jeżeli <laughs> idealne wyjście z progu, ładnie w locie, chociaż może teraz. Bardzo dobre lądowanie, ale odległość. No duży, wysoki poziom bardzo tutaj mamy, nie wiem. sto sześćdziesiąt pięć metrów, które to będzie miejsce? No warunki mieliśmy niesprzyjające, więc... Aha. Myślałem, że będzie może lepsze miejsce, a oni tu po dwieście jeden i pół metra skaczą. Przecież ja tyle nie mogę tutaj skoczyć. Jak? Zawodnika jakoś chyba ulepszyć bardziej, ale więcej kasy uzbierać. Dobra. Próbujmy jeszcze raz skoczyć. Idealne wyjście z progu, leć Bart trochę się tutaj mniej spróbowałem nachylić i chyba to był dobry pomysł. Chyba to był dobry pomysł, bardzo dobre lądowanie. Trochę się mniej odchyliłem do tyłu i sto siedemdziesiąt pięć metrów, więc może trochę za bardzo się do tyłu odchylałem. Które to będzie miejsce? Proszę Państwa, szesnaste i tak słabo, to jest i tak słaby skok. Tak jak mówiłem, spadek formy w dzisiejszym odcinku. No i finałowy skok. Zobaczmy. Pyk. Idealne wyjście z progu. Ładnie to wygląda w locie. O, proszę Państwa. I bardzo dobre lądowanie. To był świetny skok. To był świetny skok, ale które nam da miejsce ten skok? To mnie ciekawi. sto siedemdziesiąt pięć i pół, pół metra dalej niż poprzednio. No i kończymy dzisiaj na szesnastym miejscu znowu na tej skoczni słabo. Ale to nie koniec jeszcze, widzowie, to nie koniec. Spróbujemy sobie może przejść jeszcze tą skocznię, e, której nam się wcześniej nie, nie udało. Czyli może najpierw tą K osiemdziesiąt pięć jeszcze raz. Zobaczmy, czy się uda. Miejmy nadzieję, że tak. Warunki niesprzyjające znowu. Mamy troszkę ulepszonego zawodnika w porównaniu do poprzednich zawodów. Idealne wyjście z progu. Ładnie. Bardzo dobre lądowanie. Chyba to był dobry skok. Chyba to był dobry skok. Ile metrów? Metrów dziewięćdziesiąt sześć. Bardzo ładnie. No i które miejsce? Jest pierwsze miejsce. No mamy szansę. Jeżeli tak dwa kolejne skoki będą dobrze wyglądały, no to mamy szansę tutaj na zwycięstwo. Ale zobaczmy.
Idealne wyjście z progu, ładnie w locie. I bardzo dobre lądowanie za te linie wszystkie, także to był kolejny dobry skok. Mamy szansę, mamy szansę tutaj wygrać jeszcze dzisiaj. dziewięćdziesiąt siedem i pół metra to był świetny skok. Zdeklasowałem rywali, można powiedzieć. No i finałowy skok, druga seria, obym nic z wyjściem z progu nie spóźnił, nie za wcześnie, zobaczmy. Jest idealne wyjście z progu, troszkę, dlaczego tak nisko leciał? Bardzo dobre lądowanie, dlaczego tak nisko leciał ten zawodnik? Jej! <laughs> Ile to było metrów? Cieszy się, trzecie miejsce, dlaczego? No dobra, to już nie jest tak źle, ale miał być pierwsze. Okej, przynajmniej ten medal mamy, zawsze coś, zawsze coś. No ale liczyłem na pierwsze miejsce. No kurczę, tutaj poziom mnie czasem zaskakuje w tej grze. Skaczą daleko, tutaj zawodnicy, to chyba boty są. No to w takim razie jeszcze próbujemy sobie... Ej, odblokowało nam się Trondheim K sto dwadzieścia cztery. Dobra, lecimy. Lecimy na finał. Myślałem, że nie zrobię tego finału dzisiaj, że się nie odblokuję, ale udało się. K sto dwadzieścia cztery, Trondheim, finał, lecimy. Finał skoczni norweskich, można powiedzieć. I pyk. Bardzo dobre wybicie. No super po prostu. Jestem tak zadowolony z tego wybicia, że ho ho. No ale kwalifikacje <laughs> będziemy mieć na szczęście. Ciekawe na którym miejscu. Jak na pierwszym to się zdziwię. Na piątym to i tak nie jest źle. Mamy tutaj szansę ewidentnie. No i dobrze, mamy troszkę tam wiatru. Może z tego się będzie dało coś odlecieć. Tylko wyjście z progu idealne musi być, a nie bardzo dobre. Czego nie rozumiesz, głupia gro? <laughs> Bardzo dobre lądowanie. No ale nie będzie pierwszego miejsca na pewno. W dziesiątce powinniśmy być. E, uwaga. Siódme. Mamy szansę w sumie awansować. Nie, nie mamy chyba szansy awansować raczej. Ale oddajmy jak najlepszy skok, przynajmniej tutaj w finale. Może na trzecie miejsce się uda awansować. I ostatni to będzie skok chyba w dzisiejszym odcinku. Idealne wyjście z progu. Dobrze, że przy ostatnim skoku idealne wyjście z progu. No i takie skoki, gdyby tu oddawać cały czas, to było świetnie. No i zobaczmy, które to będzie miejsce. O kurczę, nawet się tego nie spodziewałem. Udało się awansować na pierwsze miejsce i <laughs> zwyciężamy ten finał, że tak powiem, skoczni norweskich. Co my tutaj dostali? Skrzynię, także sobie zaraz ją otworzymy, jeżeli będzie można. O proszę. Dziewiąty poziom, dostałem jakieś tam pieniążki, odkuwamy się powoli. E, tutaj sobie odblokuję skrzynkę na następny odcinek, albo dobra. Za trzysta sobie jeszcze teraz otworzymy, zobaczmy co jest w środku w tej skrzyni. I uwaga, nowy kombinezon, no taki dziwny, ale może sobie zmienimy w kolejnym odcinku, zobaczymy.
No i tak, chyba tyle, chyba tyle już będzie. Zobaczmy sobie tylko, co będzie w kolejnym odcinku. Nie tutaj, <laughs> już mi się mylą te przyciski, widzowie, czasami. Zobaczmy, co będzie w kolejnym odcinku. Niemcy, o proszę bardzo, tu będą skocznie niemieckie. I jeszcze sobie spróbuję poprawić Polskę i tutaj skocznie norweskie. A ja się z wami żegnam, zapraszam oczywiście do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i do usłyszenia.